Zawód aplikant.
Czyli aplikacja po aplikancku.
Projekt kancelarii KKG, prowadzący.
Aplikant adwokacki Artur Zygmunt.
Oraz aplikant radcowski Tomasz Baran.
Jeśli interesuje Cię prawnicza ścieżka kariery, jesteś we właściwym miejscu.
Hej, cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Artur Zygmunt, jestem aplikantem adwokackim. Ze mną jest aplikant radcowski Tomek Baran. Cześć, Tomku.
Cześć wszystkim.
Witamy Was w kolejnym odcinku naszego podcastu Zawód Aplikant. Jest to projekt realizowany dzięki współpracy z kancelarią Kubas Kos Gałkowski. Dzisiaj będziemy troszkę rozmawiali o kwestiach ostatecznych, o końcu drogi każdego aplikanta. Będziemy rozmawiali o egzaminie zawodowym. No i oczywiście, czym byłby nasz podcast bez wyjątkowych gości? Jakub, witamy Cię serdecznie. Z nami jest adwokat Jakub Bojarczuk.
Cześć, dzień dobry. Dziękuję serdecznie za zaproszenie. Mam nadzieję, że będę w stanie udzielić ciekawych i interesujących odpowiedzi.
Dziękujemy za przyjęcie zaproszenia do naszego programu. To co, bez zbędnego prawniczego przedłużania oddaję głos Tomkowi.
Kuba, przede wszystkim chciałem zapytać, jak to jest nie być już aplikantem, tylko już panem mecenasem.
Mógłbym powiedzieć, że to nie ma tak, że dobrze albo niedobrze, ale <laughs> generalnie raczej jest dobrze. Patrząc na to, jak wygląda życie po egzaminie, to zdecydowanie jest lepiej, bo już ma się ten no chyba najtrudniejszy egzamin w życiu dla każdego adwokata i dla każdego prawnika za sobą, a przed sobą już tylko możliwości i karierę.
Wiesz co, Jakub, jak zapewne każdy, poszedłeś na aplikację z pewnymi oczekiwaniami, jakimiś marzeniami. Byłeś na tej aplikacji 3 lata z dość dużym hakiem. Powiedz mi, jak aplikacja w ogóle zmieniła twoje podejście do zawodu, jak zmieniła postrzeganie tego, kim jest prawnik?
Myślę, że aplikacja, przede wszystkim taka codzienna praca podczas aplikacji mocno zweryfikowała to, jak wcześniej myślałem, że wygląda praca prawnika i adwokata, ściślej rzecz mówiąc. Ciężko pracowałem przez te ponad 3 lata, ale właśnie to, że ciężko pracowałem, też pozwoliło mi lepiej przygotować się do tego egzaminu. Więc myślę, że aplikacja zweryfikowała moje wcześniejsze myślenie na temat samego zawodu prawnika.
Jasne, właśnie nawiązując do tego przygotowania, to w jaki sposób byś określił, co lepiej cię przygotowało do samego egzaminu? Czy sama aplikacja, czy twoja własna praca, czy też może praca w kancelarii?
Wydaje mi się, że to jest wypadkowa wszystkich tych rzeczy, o których mówiłeś, bo ktoś może się przygotować do egzaminu świetnie na samych wykładach na aplikacji, ktoś może w ogóle nie chodzić na wykłady i takich przypadków znam dużo, a świetnie zdać egzamin ze względu na to, że pracuje na co dzień w dobrej kancelarii, zajmuje się różnymi ciekawymi sprawami, w ten sposób nabiera wiedzę, więc tutaj nie ma jednego złotego środka i na wiele dróg można się przygotować do tego egzaminu.
Pewnie, pewnie. Jakub, wiesz co, zebraliśmy się w konkretnym celu tutaj dzisiaj. Chcieliśmy cię troszkę powypytywać o egzamin. Postaramy się chronologicznie przebrnąć przez te wszystkie zagadnienia. Tak na start, na sam początek pójdźmy sobie na skróty. Powiedz mi, czy są jakieś uniwersalne rady, triki dotyczące tego, jak przygotować się do egzaminu zawodowego?
Ciężko jest powiedzieć, żeby był jeden prosty trik do tego, jak zdać egzamin. Tak jak mówiłem, dla kogoś świetnym pomysłem na przygotowanie do egzaminu będzie po prostu ciężka praca nad sprawami w kancelarii. Dla kogoś potrzebne może być kilka miesięcy na posiadanie suchej wiedzy i słuchanie wykładów innych osób na temat czy to egzaminu, czy pisania pism procesowych, czy ogólnie mówiąc prawa. No, trudno mi jest zdradzić jeden prosty trik, bo to zależy, mówiąc po prawniczemu.
Mhm, jasne. I zostając w temacie przygotowania do egzaminu, patrząc na to, że na przykład na rynku są planery, które pozwalają zaplanować tę naukę w taki, powiedzmy, uporządkowany sposób, no mam pytanie co do planowania właśnie nauki, planowania tego materiału, który przyswajamy, ucząc się do egzaminu. W jaki sposób ty do tego podchodziłeś? W jaki sposób układałeś plan nauki na przykład?
Wydaje mi się, że ja podszedłem do tego rozsądnie, bo wiem, że są osoby, które już na ponad pół roku przed egzaminem zawodowym <laughs> wykupują prywatne kursy, które kosztują nieraz po kilka tysięcy złotych, poświęcają naprawdę dużo czasu na przygotowanie do tego egzaminu, kupują książki, z których potem i tak nie korzystają. Natomiast ja podszedłem do tego w taki sposób, że na początku urlopu pojechałem na krótkie wakacje, po tym jak wróciłem, niecałe 2 miesiące poświęciłem na naukę rzeczywiście do egzaminu, ale to już była tylko nauka, nie pracowałem wtedy, rzeczywiście skupiłem się na tym, żeby jak najlepiej się do egzaminu przygotować.
Wiesz co, jak człowiek się uczy, to pojawia się coraz więcej wątpliwości i mam do ciebie takie pytanie. Na pewno musiało być coś takiego, pomimo twojego kapitalnego wyniku tutaj możemy zdradzić naszym słuchaczom. Na pewno było coś takiego, czego nie chciałeś na tym egzaminie, czego się obawiałeś, modliłeś się i prosiłeś, Boże, Boże, tylko żeby nie było tego. No to co było to, czego się obawiałeś najbardziej przed egzaminem?
Ja ogólnie najbardziej obawiałem się części z prawa administracyjnego, ale to wynika z tego, że my w kancelarii mniej się tym prawem administracyjnym zajmujemy, mimo że to jest w zasadzie część, która ma najlepszą zdawalność oprócz etyki na samym egzaminie zawodowym. Więc bałem się, że będzie coś trudnego z prawa administracyjnego, a najbardziej to się bałem, że będzie skarga na akt prawa miejscowego. Ale całe szczęście nie było. <laughs>
Okej, a w takim razie jakie miałbyś rady dla osób, które przystąpią do tego egzaminu w następnym i w kolejnych latach?
Na pewno zachować spokój. To jest egzamin, który jest mocno demonizowany przez osoby, które go pisały, ale też przez osoby, które go nie pisały, więc przede wszystkim zachować spokój, być pewnym wiedzy, którą się nabywało przez poprzednie 8 lat i na studiach, i na aplikacji, wydzielić sobie na tyle czasu, żeby móc przygotować się do tego egzaminu, no i napisać go na jak największym luzie.
Okej, to założenie <laughs> brzmi świetnie. Na pewno ciężko jest tą systematykę utrzymać, wiarę w siebie. Dlatego też mam do ciebie troszkę bardziej kontrowersyjne pytanie. Byłeś aplikantem, jesteś w odcinku programu Zawód Aplikant. Chciałem cię zapytać, czy to jest dobry pomysł, żeby podejść do egzaminu zawodowego, czy to na radcę prawnego, czy na adwokata, bez uczęszczania uprzedniego na aplikację.
Ciężko mi powiedzieć, czy to jest dobry pomysł, bo ja byłem na aplikacji, więc mogę tylko powiedzieć, jak to wygląda po aplikacji. Natomiast statystycznie rzecz biorąc, osoby, które nie zdawały aplikacji, czyli podchodzą z tak zwanego doświadczenia, mają słabszą zdawalność na tych egzaminach. Więc tyle mogę powiedzieć, natomiast jestem przekonany, że równie dobrze osoba bez aplikacji jest w stanie świetnie ten egzamin napisać.
Wracając jeszcze do samego egzaminu zawodowego, jak mógłbyś się podzielić z nami swoimi odczuciami już z samych tych dni egzaminacyjnych, no bo jak wiemy, sam egzamin nie trwa jednego dnia, tylko aż 4. Jak ty podchodziłeś już stricte do tych samych dni, w których miał się odbyć egzamin? Czy miałeś jakieś swoje rytuały, jakieś swoje założenia? Jak podchodziłeś do tego, żeby też zredukować stres, który, no jak wiadomo, w takiej sytuacji się pojawia?
Sam egzamin to jest też przede wszystkim duże przedsięwzięcie logistyczne, więc przed egzaminem trzeba na pewno zaopatrzyć się w dużą walizkę na książki, trzeba wszystkie książki kupić, trzeba przed egzaminem kupić całe jedzenie i picie, które weźmie się ze sobą na egzamin. Trzeba pomyśleć o tym, że kiedy się wróci z egzaminu, to będzie się głodnym i trzeba będzie zjeść obiad, więc albo trzeba ugotować sobie obiad na 5 dni, albo trzeba mieć kogoś, kto ci ten obiad ugotuje. No i wszystko wcześniej już musi być przygotowane. Ja miałem pogrupowane jedzenie na 4 dni prawie jak na wycieczce szkolnej, <laughs> jakby mi mama przygotowywała, ale to ja sobie przygotowywałem i tylko to jedzenie potem pakowałem wszystkie książki, które też już miałem pogrupowane na każdy dzień egzaminu. No i to był taki mój rytuał poranny.
Jakub, powiedz mi troszkę więcej o tej teczce, którą pakowałeś na egzamin. Oczywiście jedzenie najważniejsze, musiałeś jakoś przetrwać, no ale również ważne są materiały, które zabrałeś ze sobą. Powiedz mi, jak dokonać selekcji tych materiałów, jest od groma i najprawdopodobniej było to ciężkie wyzwanie, żeby brać to, co jest faktycznie najważniejsze.
Tak, tych materiałów na rynku jest dostępnych bardzo dużo. Generalnie od przybytku głowa nie boli, więc można wziąć tyle, ile się chce. Natomiast te materiały też często są dość drogie, więc trzeba wybrać, czy rzeczywiście wszystko chce się kupić. Na pewno trzeba mieć ze sobą kodeksy, warto mieć ze sobą dobre komentarze i też wiele osób zachwala orzecznictwo, które można ze sobą wziąć na egzamin. Są publikacje, które takie orzecznictwa już sprzedają pogrupowane, wtedy łatwo jest nam się odnaleźć w tych książkach już na samym egzaminie, w stresie egzaminacyjnym.
Słuchając cię, mam wrażenie, że miałeś zaplanowane wszystko, ale jednak zapytam, czy było coś, co na samym egzaminie cię zaskoczyło?
Zaskoczyło mnie to, że czas tak szybko mija, bo nie będąc na egzaminie i kiedy ktoś by mi powiedział, że mam 6 godzin albo ostatniego dnia 8 godzin, żeby napisać jakieś pismo procesowe, no to bym powiedział, że to jest bardzo dużo czasu. Ale wliczając w to czas, który jest potrzebny na przeczytanie tych spreparowanych akt, które zazwyczaj mają 20 kilka stron, żeby znaleźć czas na to, żeby zbadać orzecznictwo w Lexie czy Legalisie dostępnym na egzaminie, żeby spojrzeć do komentarzy, żeby spojrzeć do ewentualnie właśnie zbiorów orzecznictwa, jakie mamy. Na to schodzi bardzo dużo czasu. Tego czasu na samo pisanie pisma procesowego, no to wcale nie jest 6 godzin, tylko to mogą być 4, to mogą być 3,5 godziny.
Pewnie, pewnie, jak najbardziej to rozumiem. Wiesz co, takie moje ogólne przemyślenie na razie z tego, co mieliśmy przyjemność od ciebie usłyszeć, to jest to, że no bardzo dobrze się przygotowałeś. Słychać to po tym, że chociażby miałeś dużo różnych myśli, dużo różnych miejsc do zweryfikowania swoich przemyśleń odnośnie konkretnej części egzaminu. Więc no takie bezpośrednie pytanie już do ciebie. Powiedz mi, ile czasu wystarczy, żeby tak naprawdę dobrze, może nie aż tak dobrze jak ty, ale przygotować się do egzaminu?
To oczywiście zależy od tego, z jakiego poziomu startujesz, bo jeżeli startujesz z poziomu, w którym na co dzień już znasz wszystkie procedury, czyli i w prawie karnym, i w prawie administracyjnym, i w prawie cywilnym obracasz się na co dzień, to tego czasu będziesz potrzebował mniej. Jestem w stanie zaryzykować stwierdzenie, że w takiej sytuacji miesiąc nauki byłby wystarczający. Natomiast jeżeli nie zajmujesz się którąś z tych dziedzin na co dzień, no to odpowiednio musisz zwiększyć ten czas, który poświęcasz na przygotowanie. Myślę, że takie 2 miesiące to jest optymalny czas. Jeżeli chcesz czuć się spokojniej, lepiej rozplanować tą naukę, no to 2,5 miesiąca to tak bym radził.
Wracając do samego kształtu egzaminu, to mam pytanie, czy mógłbyś opowiedzieć, czym w zasadzie ten egzamin różni się od wszystkich innych egzaminów, które musieliśmy zdać, czy to na studiach, czy jeszcze wcześniej? Czy on jest trudniejszy, czy może łatwiejszy, patrząc tak z perspektywy czasu?
Na pewno ten egzamin różni się długością, bo to jest po prostu maraton egzaminacyjny, 4 dni. Ale wydaje mi się, że to jest już taki egzamin, który nie tyle weryfikuje twoją wiedzę, bo oczywiście też po części weryfikuje twoją wiedzę, ale to jest egzamin, który weryfikuje to, czy ty wiesz, skąd tę wiedzę możesz wziąć. Czyli jeżeli dostajesz zagadnienie, z którym się nigdy nie spotkałeś, a na egzaminie często tak jest. Czy ty wiesz, w jakim akcie prawnym, w jakim komentarzu, w jakiej dziedzinie orzecznictwa ty możesz znaleźć odpowiedź na te pytania, które są problematyczne w kazusie. Więc to jest nawet nie tyle egzamin, który bada twoją wiedzę, tylko właśnie sprawdza to, czy ty wiesz, skąd tę wiedzę wziąć.
Pewnie, pewnie. Wiesz co, powiedziałeś nam nie tak dawno temu, czego się obawiałeś najbardziej na egzaminie. No powiedz mi, jak wyglądała rzeczywistość? Co tak naprawdę było najtrudniejsze na tym egzaminie?
Jeżeli chodzi o to, która część była najtrudniejsza, to przynajmniej na moim egzaminie według mnie najtrudniejsza była część z prawa gospodarczego. Tam była ciężka umowa. Jeżeli pytasz, co ogólnie było najcięższe na egzaminie, to powiedziałbym, że zmęczenie. W momencie, kiedy skończyłem ten egzamin i czwartego dnia wyszedłem z sali, to autentycznie nie pamiętałem, co było zagadnieniem 2 dni wcześniej. Nie byłem sobie w stanie przypomnieć, co było na prawie cywilnym w momencie, kiedy skończyłem prawo administracyjne.
Ja jeszcze wrócę trochę do tematu przygotowań od kuchni, że tak powiem, bo rzeczywiście przygotowując się do egzaminu możemy podejść do tego na różny sposób. Możemy oglądać różnego rodzaju prelekcje, szkolenia, na przykład na stronach ORY czy KIRP-u. Możemy rozwiązywać zadania z poprzednich lat, czy po prostu czytać orzecznictwo czy komentarze. Pytanie, jak ty do tego podchodziłeś i jaka metoda według ciebie jest najlepsza na najlepsze przygotowanie do egzaminu?
Wydaje mi się, że kluczem jest przerobienie egzaminów z poprzednich lat, bo te egzaminy właśnie pokazują, gdzie są ukryte problemy i o co zazwyczaj chodzi osobie, która układa ten kazus. Więc na podstawie przerobienia egzaminów z lat poprzednich my się też uczymy tego, w jaki sposób będziemy musieli rozwiązać zadanie na egzaminie zawodowym. Na pewno jeżeli chodzi o aplikację adwokacką, to NRA organizuje bardzo fajne wykłady ze wszystkich części egzaminu przygotowujące do tego egzaminu. Tam jest i forma wykładowa, i bardziej forma warsztatowa. Z tego, co mi wiadomo, coś podobnego też organizuje KIRP. Jeżeli ktoś ma na to czas, to jest tylko wartość dodana, a myślę, że warto.
Wiesz co, już troszkę wyjdźmy może z tej sali egzaminacyjnej. Chciałbym zapytać cię o twoje takie ogólne przemyślenia. Pytanie może troszkę kontrowersyjne, ale no możemy rozmawiać bezpośrednio, myślę. Powiedz mi, czy aplikacja jest tylko i wyłącznie po to, aby zdać egzamin zawodowy?
Dla części osób pewnie tak. Według mnie aplikacja jest po to, żeby posiąść wiedzę, natomiast egzamin jest po to, żeby zweryfikować to, czy tą wiedzę rzeczywiście masz. Więc niektórzy na pewno podchodzą do aplikacji tylko po to, żeby ją zdać i widać to też na przykład po frekwencji na wykładach, ale z aplikacji można wycisnąć dużo więcej niż samo zaświadczenie o tym, że się ją ukończyło.
To tyle rozmawialiśmy o aplikacji, natomiast pytanie co do samego egzaminu. On się wydaje, no w zasadzie czasami, jak mówię o tym też znajomym, którzy nie mają wiele wspólnego z prawem, no dosyć absurdalny, tak? 4 dni siedzenia w sali po 6 godzin, na końcu 8 godzin. I pytanie, czy ty uważasz, że jednak ten egzamin i ta jego forma jest uzasadniona i tak powinno być? Czy jednak coś byś zmienił i uważasz, że ten egzamin mógłby wyglądać jakoś inaczej?
Myślę, że ta forma, która teraz jest, to jest dobra forma, bo ciężko mi wymyśleć inną formę, która i weryfikowałaby wiedzę, i weryfikowałaby ją lepiej niż obecny egzamin. No kiedyś na egzaminie była też część testowa, teraz testu już nie ma. Nie wydaje mi się, żeby część ustna była w jakikolwiek sposób uzasadniona, tym bardziej, że obecnie praca prawnika to są jednak głównie pisma procesowe, a nie wystąpienia ustne. Myślę, że ta forma egzaminacyjna, która jest teraz, ona jest adekwatna.
Pewnie Jakub, takie już pytanie odnośnie konsekwencji tego egzaminu, no to jest coś, czego każdy aplikant wypatruje. Jeden ze strachem, drugi z troszkę mniejszym strachem, ale wydaje mi się, że ten strach w każdym jednak gdzieś tam drzemie. Powiedz mi, co z tymi ludźmi, którym nie wyjdzie za pierwszym razem? Czy jest dla nich jeszcze jakaś szansa później, może jakaś poprawka?
No szansa jest albo w odwołaniu, <laughs> albo szansa jest w podejściu w kolejnym roku. To nie ma tutaj limitu podejść, ogranicza nas tylko czas, no i kwestie finansowe, bo ten egzamin też swoje kosztuje za podejście do niego.
Ja jeszcze chciałem zapytać o to, czy jest jakaś różnica pomiędzy egzaminem adwokackim a radcowskim, bo jak wiemy, no to są inne zawody, mamy egzaminy dla przyszłych adwokatów i radców w zasadzie w tym samym czasie, ale czy one się jakoś różnią?
Różnice są kosmetyczne. Forma egzaminów jest taka sama, inne są zawsze kazusy, czyli inną rzecz trzeba z tym egzaminem zrobić. Teoretycznie jest tak, że egzamin adwokacki jest bardziej nakierowany na prawo karne i to zadanie z prawa karnego jest teoretycznie zazwyczaj cięższe. No a z kolei na egzaminie radcowskim zadanie z prawa gospodarczego tradycyjnie mówi się, że jest cięższe. Ale czy tak jest w rzeczywistości? No chyba nie zawsze.
Jakub, bardzo dużo rozmawiamy o prawie i przygotowaniu do zawodu. Ja chciałbym troszkę zmienić temat, porozmawiamy troszkę o matematyce. Powiedz mi takie jedno proste pytanie, czy twoim zdaniem 2 jest podobne do 8?
<laughs> Wiem, do czego zmierzasz. Chodzi ci o już samo dowiedzenie się o wynikach egzaminu. Ja w zasadzie wcześniej nie wiedziałem, w jaki sposób my się dowiadujemy o wynikach egzaminu. Natomiast uchylę tutaj rąbka tajemnicy i powiem, że to się odbywa w ten sposób, a przynajmniej w zeszłym roku tak się to odbywało, że Okręgowa Rada Adwokacka wysłała nam mailem listę osób, które uzyskały pozytywny i negatywny wynik, natomiast tam nie było imion i nazwisk, tam były kody. Więc trzeba było odszukać swój kod i w ten sposób można było się dowiedzieć, czy zdało się egzamin, czy też egzaminu się nie zdało. No i te kody, one były wpisane na karteczkach, które dostaje się po każdym dniu egzaminu. To jest karteczka, która potwierdza to, że się złożyło egzamin zawodowy. I trzeba było znaleźć tą karteczkę z ostatniego dnia, czyli z prawa administracyjnego. I ja tak byłem zestresowany tym, czy na pewno zdałem ten egzamin, bo tylko jedna osoba tego egzaminu nie zdała. Natomiast mój kod różnił się jedną cyfrą od kodu tego negatywnego wyniku. Więc ja na tyle się zestresowałem, że ja pojechałem do Okręgowej Rady Adwokackiej w Krakowie, żeby na pewno dowiedzieć się, że zdałem ten egzamin. Poszedłem, pytałem, no i okazało się, że rzeczywiście ten egzamin zdałem. Natomiast nie mówiłem wam o tym wcześniej, ja mam ze sobą rekwizyt. I ten rekwizyt to jest autentyczna karteczka, która pokazuje mój numer, czyli 1420A. Ten numer, który nie zdał, to było 1480A. Możecie sami ocenić, czy to była uzasadniona obawa z mojej strony. Chyba nie, no to raczej wygląda na dwójkę.
Mam wrażenie, Jakub, że to jest dwójka, tak.
Chyba kwestia ostrożności procesowej.
Tak. Ale no człowiek jest tak zestresowany, dowiadując się o tym, jak mu poszło na najważniejszym egzaminie w życiu, że te myśli potrafią być różne. <laughs>
To ja, Kuba, osobiście zapytam, jak się czułeś, kiedy już dowiedziałeś się, jak rozumiem, dowiedziałeś się o tym, że już na pewno zdałeś już po weryfikacji tej kartki.
Tak.
Więc no jakie to są uczucia, kiedy już wiemy, że egzamin jest zdany, no i że jakiś etap się kończy?
No przede wszystkim ulga, myślę, bo ja wiedziałem, że napisałem dobrze ten egzamin. Stresowałem się, że mogłem popełnić jakiś głupi, kardynalny błąd, czegoś nie zawrzeć w moim piśmie procesowym i że przez to bym nie zdał, ale udało się. No i wiadomo, ekscytacja, zadowolenie, ale chyba jednak przede wszystkim ulga. <laughs>
Porozmawiajmy troszkę o tym, co już po zdanym egzaminie. Mam wrażenie, że tylko i wyłącznie czekanie, czekanie i tylko jeszcze więcej czekania. Najpierw czekałeś na wynik egzaminu, później czekałeś na ślubowanie, na wpis. Strasznie wszystko to długo trwa. Mam do ciebie takie pytanie, czy to w ogóle jest konieczne, żebyś tak długo czekał? Z czego to w ogóle wynika?
No, taka jest procedura generalnie. Wydaje mi się, że kiedyś i tak jeszcze dłuższe było to oczekiwanie między samym egzaminem a rozpoczęciem wykonywania zawodu. Przede wszystkim wynika to z tego, że nasze akta osobowe i uchwały o wpisie na listę adwokatów są jeszcze wysyłane do ministerstwa. I minister ma miesiąc na wyrażenie sprzeciwu co do wpisu na listę adwokatów, no więc to rzeczywiście zazwyczaj wydłuża o nieco ponad miesiąc ten wpis. No, w sytuacji, kiedy minister nie wyrazi takiego sprzeciwu, jesteśmy wpisywani, potem jeszcze czekamy na ślubowanie, no a ślubowanie to już wiadomo zależy od dostępności i obiektu, w którym to ślubowanie ma się odbyć, i osób, które ślubowanie mają odebrać, czyli przedstawicieli Rady Adwokackiej.
To ja zapytam również o pewnie bardzo, bardzo pozytywny moment dla ciebie, czyli jak to jest założyć togę po raz pierwszy, bo jest to pewnie taki moment dla każdego prawnika bardzo, bardzo ważny.
Bardzo dobrze jest założyć togę po raz pierwszy. To jest trochę dziwne uczucie, bo zazwyczaj człowiek nie ma doświadczenia takiego, że ma na sobie garnitur i na to jeszcze ubiera bardzo długą sukienkę, <laughs> która jeszcze ma zielony żabot przed sobą, więc jest to troszkę dziwne uczucie, ale na pewno jest duma z tego, bo no to prezentuje to, że udało ci się zdać ten egzamin i ukończyć tę ciężką drogę.
Zadam pytanie, które może się wydać śmieszne dla kogoś, zwłaszcza kto jest w trakcie aplikacji, ale czy będziesz tęsknił za tym okresem aplikacji, czyli zajęć, pewnego przygotowania, które trochę przypomina studia, i czy ty czujesz jakąś taką nostalgię, że to jednak już koniec i już teraz tylko, tylko, tylko praca prawnika pozostaje?
Myślę, że raczej nie będę tęsknił za samą aplikacją. Pewnie będę tęsknił za regularnymi spotkaniami z ludźmi, których tam spotykałem, czy to na wykładach, czy to na warsztatach. No ale z drugiej strony ci ludzie też zdali egzamin zawodowy, więc będziemy się widywać na salach sądowych, a nie na zajęciach. Więc odpowiadając na twoje pytanie, raczej nie będę tęsknił.
Po tęsknoty mam do ciebie jeszcze kolejne pytanko. Ustawowo, z tego co pamiętam, miesiąc wolnego od pracy, tak? Powiedz mi, czy tęskniłeś przez ten czas za pracą?
Nie tęskniłem za pracą, ale tu znowu mogę odpowiedzieć, że tęskniłem za ludźmi. Przychodziłem, jak były nasze comiesięczne pizza day, <laughs> więc wtedy mogłem się ze wszystkimi zobaczyć, opowiedzieć o swoich przygotowaniach do egzaminu. Nie zdążyłem na tyle zatęsknić, żeby to było jakoś zbytnio odczuwalne.
Kuba, myślę, że dowiedzieliśmy się naprawdę wielu ciekawych rzeczy o samym egzaminie zawodowym oraz o tym, jak się czuje świeżo upieczony pan mecenas. Jeszcze raz ci gratuluję zdanego egzaminu i twojego wyniku.
Dziękuję.
I bardzo dziękuję za to, że się pojawiłeś tutaj z nami dzisiaj.
To była przyjemność.
Dziękujemy.
Dziękuję za zaproszenie.
W takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak tylko pożegnać się i zaprosić na kolejny odcinek naszego podcastu.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć.